Szanowni Państwo, witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować kolejnych partnerów Starachowickiej Karty Seniora 60+. Jak Państwo wiecie, karta wystartowała w roku 2016 w maju, czyli nie minął jeszcze rok funkcjonowania tego programu w naszym mieście, a już mamy 65 partnerów programu i mamy ponad 2,5 tysiąca kart wydanych, z których mieszkańcy Starachowic mogą korzystać. Dla przypomnienia i dla wyjaśnienia, wszystkie osoby, które w Starachowicach są zameldowane, ukończyły 60. rok życia, mogą zgłosić się do Centrum Seniora Manhattan, tu w Galerii Skałka, w samym centrum Starachowic, zgłosić wniosek o wydanie karty seniora. Następnie ona jest weryfikowana i karta jest wydawana. Cała procedura trwa nie dłużej niż 5 minut, dlatego każdą osobę, która jeszcze kartę seniora nie odebrała, a która takie uprawnienia posiada, zachęcam do tego, żeby to zrobić. I chciałbym podziękować dziś partnerom, którzy dołączyli do nas, bo są to firmy nie tylko ze Starachowic, ale również spoza, których za chwilę będziemy prezentowali, a właściwie sami się Państwo zaprezentujecie. Ja będę odczytywał nazwę firmy i zapraszał przedstawiciela, a przedstawiciel będzie mówił o tym, jakie ulgi Państwu proponuje. I tak, witam i zapraszam, albo powiem, Serwis.com, pan Łukasz Michalski. Jeśli nie ma przedstawiciela, to ja powiem, co oferują. To jest sklep, który funkcjonuje w Starachowicach przy ulicy Piłsudskiego 56A. Oferuje on zniżkę 10% na usługi serwisowe i informatyczne, zniżkę 5% na sprzedaż komputerów, części i akcesoriów komputerowych. Następnie salon fryzjerski u Elżbiety, ulica Wojska Polskiego 16. Też starachowicka firma oferuje zniżkę 10% na wszystkie usługi fryzjerskie oraz artykuły znajdujące się w lokalu. Zapraszam panią dyrektor Agnieszkę Kuś, Ośrodek Szkolenia i Wychowania Ochotniczych Hufców Pracy, też w Starachowicach, ulica Hutnicza 10. Pani dyrektor powie, jakie ulgi oferuje. Tylko głośno.
Dzień dobry, witam Państwa. Jestem kierownikiem Ośrodka Szkolenia i Wychowania Ochotniczych Hufców Pracy w Starachowicach. Nasz ośrodek mieści się na ulicy Hutniczej 10. W naszym ośrodku kształcimy młodzież jako młodocianych pracowników ze szkół z terenu powiatu starachowickiego. Przeważnie są to uczniowie gimnazjum dla dorosłych, a także zasadniczej szkoły zawodowej. W naszym ośrodku znajdują się warsztaty. Młodzież kształci się w zawodzie kucharz, w zawodzie fryzjer, w zawodach budowlanych i dlatego przygotowaliśmy dla Państwa ofertę. Polega ona na tym, że mogą Państwo skorzystać u nas z usług fryzjerskich wykonywanych właśnie pod opieką instruktora, ale wykonywanych przez naszych uczestników, przez naszych pracowników młodocianych. I te fryzury są bardzo, bardzo atrakcyjnej cenie, bo na przykład Już tylko sobie spojrzę. Usługi fryzjerskie, na przykład strzyżenie damskie 10 zł, strzyżenie męskie 10 zł, mycie i masaż głowy 6 zł, uczesanie włosów krótkich 15, uczesanie włosów długich 18 zł. Proponujemy również Państwu usługi gastronomiczne, to znaczy mogą Państwo u nas wykupić sobie tygodniowy, no dwutygodniowy, trzy bądź miesięczny abonament na obiady. Są to obiady domowe. W skład takiego obiadu wchodzi zupa i drugie danie. Naprawdę są to świeże, codziennie gotowane przez naszych pracowników obiady. I taki abonament tygodniowy kosztuje 49 zł, natomiast miesięczny no to czterokrotność, czyli 196 zł. Naprawdę zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Te obiady są wydawane od godziny 11 do godziny 16, także mogą Państwo naprawdę z tego skorzystać i serdecznie zapraszam. Dodatkowo organizujemy również inne usługi okolicznościowe imprezy i na tej imprezy mają Państwo zniżkę 10 zł. Przepraszam, 10%. Także serdecznie zapraszam. Jeszcze raz chciałam tylko powiedzieć, że znajduje się nasz budynek przy ulicy Hutniczej 10. To jest od Biedronki druga kamienica. Tam teraz jest trzecia, bo wybudowaliśmy nowe warsztaty. Także to jest, także kojarzą Państwo, gdzie to jest. Tak. Także to jest tam. Także serdecznie Państwa jeszcze raz zapraszam. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.
Są przedstawiciele Star Taxi. Zapraszam serdecznie. Postój taksówek obok sklepu Stokrotka przy Alei Armii Krajowej, czyli bardzo blisko, i postój taksówek obok Galerii Galardia, wejście B obok kina. I mamy przedstawicieli, pan Tomasz Wójcik, pan Sebastian Kaniewski.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu.
Chciałem zareklamować tutaj naszą taksóweczkę. Jest to taksówka od niedawna, aczkolwiek myślę, że już niektórzy z Państwa już jeździli z nami. Mam nadzieję, że jest wszystko w porządku. Mamy tutaj zniżki dla Państwa, dla przejazd minus 20% dla wszystkich Państwa. Zapraszamy bardzo serdecznie. Bardzo łatwy numer, jest to numer 275 22 22. Każdy z Was dostanie taką wizytóweczkę na sam koniec. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie.
Posiadamy wygodne samochody, duże, tak, miejsca na zakupy, wszystko mamy.
Tak, wszystkie mamy duże samochody.
Słychać, że Państwo korzystają.
Tak.
Tak.
Dziękuję bardzo.
No, dziękujemy bardzo.
Dzięki. Gabinet kosmetyczny pana Andrzeja Jasiak, ulica Niska 3 w Starachowicach. Oferuje zniżkę 20% na leczniczy pedicure stóp, usuwanie modzeli, odcisków, nagniotków, zniżka 20% na zakładanie klamer korygujących wrastające paznokcie, możliwość świadczenia usług w domu klienta, osoby starsze, chore, niepełnosprawne są głównymi odbiorcami usług firmy pana Jasiaka. Hotel Senator, konferencje i spa, ulica Rotmistrza Witolda Pileckiego. Zapraszam panią Karolinę o przedstawienie oferty poproszę i przedstawienie oferty restauracji Atrium, która również jest partnerem programu.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w imieniu swoim i dyrekcji hotelu Senator. Zapraszam Państwa serdecznie do naszego hotelu. Hotel mieści się przy ulicy Bankowej 7. Mogą Państwo wejść od dawnej ulicy Krywki lub od Banku Śląskiego. Wiedzą Państwo gdzie. Zapraszamy Państwa do naszych profesjonalnie wyposażonych gabinetów spa, gdzie możecie skorzystać z bezpłatnej diagnozy skóry, a także z bezpłatnej konsultacji z fizjoterapeutą. Natomiast na masaż leczniczy kręgosłupa proponujemy Państwu 50% zniżkę, czyli dla Państwa specjalna cena 40 zł. Masaż wykonują profesjonalne fizjoterapeutki. Masaż trwa 30 minut, także serdecznie zapraszamy. 40 zł, myślę, że tutaj naprawdę warto. Gdyby Państwo chcieli skorzystać z masażu całościowego, to specjalna cena dla osób posiadających kartę to jest 69 zł. Zapraszamy również do naszej restauracji Atrium. Tutaj wejście właśnie od ulicy Bankowej, czyli za Bankiem Śląskim. I w restauracji proponujemy Państwu specjalną kartę menu dedykowaną dla osób posiadających kartę seniora. Także karta jest układana, tworzona co miesiąc, także zapraszamy do zapoznania się. Smacznie, tanio. Zapraszamy.
Brawo. Kolejnym partnerem została ekologiczna pralnia chemiczna, firma handlowo-usługowa pani Barbary Dudy, znajdująca się przy ulicy Majówka 6A i oferuje ona zniżkę 20% na pranie odzieży i dywanów. Kolejnym partnerem ośrodek rehabilitacyjno-wypoczynkowy Polanika, firma z Zagnańska, jest z nami pani Joanna Masalska, która przedstawi ofertę skierowaną do Państwa. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest nam niezmiernie miło, że mogliśmy przystąpić do tego programu. My kochamy seniorów, serdecznie do nas zapraszamy. My bardzo chcemy, abyście Państwo u nas spędzali miło czas. Dlatego oferujemy Państwu zniżki od 5 do 20% na przeróżne rzeczy. Tego jest naprawdę cała lista. W skład tego wchodzą m.in. zabiegi rehabilitacyjne, na które można do nas przyjeżdżać codziennie, ale także stworzone z myślą o seniorach turnusy rehabilitacyjne, rehabilitacyjno-wypoczynkowe, turnusy na zdrowe stawy. Ośrodek Polanika wchodzi w skład kompleksu Świętokrzyska Polana i w naszej najbliższej okolicy znajduje się między innymi oceanarium, znajduje się park miniatur zabytków województwa świętokrzyskiego. Na to wszystko również przewidzieliśmy dla Państwa rabaty. Będzie nam bardzo miło, jeśli nas Państwo odwiedzicie, a chciałam również zaznaczyć, że taką tradycją w naszym ośrodku stała się już organizacja Dnia Seniora, który co roku odbywa się jesienią. Dokładny termin będzie znany, myślę, bliżej wakacji. W ubiegłym roku udział w tym wydarzeniu wzięło ponad 100 osób z całego województwa świętokrzyskiego i w ramach tego dnia są również przewidziane prelekcje, ale także różne atrakcje, animacje, zabawy dla Państwa. Serdecznie zapraszam do nas w sąsiedztwie Dębu Bartek, także niedaleko, bliżej niż Kielce. Serdecznie zapraszam. Dziękuję.
I kolejna bardzo dobra i znana firma, która dołączyła do naszych partnerów, to Uzdrowisko Busko-Zdrój S.A. Ulica Rzewuskiego 1, Busko-Zdrój. Zapraszam przedstawiciela pana Gerarda Jakubowskiego.
Witam Państwa, dzień dobry. Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałbym podziękować za zaproszenie na tą dzisiejszą uroczystość, dzisiejsze spotkanie w imieniu zarówno swoim, jak i pana Wojciecha Legawca, prezesa zarządu Uzdrowisko Busko-Zdrój S.A. I panu prezydentowi chciałbym podziękować za zaproszenie do projektu Starachowicka Karta Seniora. Drodzy Państwo, Uzdrowisko Busko-Zdrój S.A. już od kilku lat bardzo, bardzo aktywnie angażuje się w politykę proseniorską, w politykę senioralną, we wszelkie tego typu inicjatywy. Dość powiedzieć, że jesteśmy uczestnikiem ogólnopolskiej, świętokrzyskiej Karty Seniora oraz kart regionalnych, wśród których bardzo ważne miejsce zajmuje właśnie Starachowicka Karta Seniora. Drodzy Państwo, zanim przejdę do szczegółów dotyczących zniżki, tak króciutko może o samej firmie. Na pewno Państwo wiecie, że Uzdrowisko Busko-Zdrój S.A. to największy, najbardziej znany podmiot uzdrowiskowy w województwie świętokrzyskim. Jeden z najbardziej znanych i rozpoznawalnych w kraju i coraz lepiej znanych również za granicą. Każdego roku obsługujemy około 25 tysięcy gości, którzy przybywają do nas na kurację. Jako ciekawostkę powiem, że to jest 1/3 około ruchu związanego z turystyką zdrowotną, z leczeniem, z rehabilitacją w całej gminie Busko-Zdrój. Także około 30% my obsługujemy, jeżeli chodzi o klientów. Rocznie wydajemy około 1 200 000 zabiegów. W naszych zasobach są dwa szpitale. Uzdrowiskowy Szpital Kompleksowej Rehabilitacji Krystyna, słynący m.in. z bardzo efektywnej, dobrej rehabilitacji kardiologicznej. Specjalistyczny Szpital Ortopedyczno-Rehabilitacyjny Górka, znany obiekt, na pewno Państwo słyszeli. I tu fajna, charakterystyczna rzecz, do której dąży większość ośrodków w Polsce i tu jesteśmy takim wzorcem, to jest kompleksowość tej oferty, bo są również i zabiegi operacyjne, i później możliwość rehabilitacji.
bezpośrednio po tych zabiegach i 4 sanatoria. Bardzo znany obiekt, wizytówka Buska Zdroju, Sanatorium Marconi, poza tym Mikołaj, Oblęgorek, Willa Zielona. Czym leczymy? Unikalne w świecie lecznicze wody siarczkowe i solanki jodkowe. To jest absolutny skarb województwa świętokrzyskiego, często niedoceniany, ale coraz bardziej, coraz więcej osób przekonuje się do tego, co mamy na miejscu i szuka raczej pomocy na miejscu, a nie w odległych zakątkach kraju czy świata. Uzdrowisko Busko-Zdrój jest to blisko 200 lat tradycji, dokładnie 180-lecie obchodziliśmy w roku ubiegłym, więc mamy ogromne doświadczenie w leczeniu i rehabilitacji, co ważne, bardzo szerokiego spektrum schorzeń. W tych czasach jest taki trend, że podmioty koncentrują się, uzdrowiska, sanatoria koncentrują się raczej na bardzo wąskim segmencie. Pewnie Państwo zauważyli taką tendencję, wąska specjalizacja, konkretne leczenie. My stwierdziliśmy, że nie pójdziemy tą drogą. Tutaj na tym materiale, który stoi, pozwoliłem sobie go zaprezentować, bo to też troszeczkę pomoże. Mamy informację, że leczymy schorzenia urazowo-ortopedyczne, reumatologiczne, kardiologiczne, dermatologiczne. Także tych schorzeń jest bardzo dużo. Co to daje? Kompleksowość oferty. Zdajemy sobie wszyscy sprawę, że wiele osób, które przyjeżdża na kurację, no, cierpi nie tylko i wyłącznie na jedno schorzenie. Bardzo często jest to wiele schorzeń. Co to daje? W takiej kryzysowej, trudnej sytuacji, jakiejś bólowej, jest możliwość skorzystania z konsultacji na miejscu, tak? Czyli są również specjaliści z innych profili. Gwarantujemy Państwu najwyższą jakość obsługi, zarówno przez personel medyczny, przez lekarzy, to jest ponad 50 lekarzy, którzy są w uzdrowisku, wysoko wykwalifikowaną kadrę pielęgniarską, fizjoterapeutów. Również proponujemy obsługę przez personel pomocniczy, jeżeli byłaby potrzeba w dotarciu na zabiegi. Obiekty nasze są przystosowane dla osób niepełnosprawnych. Zapewniamy również logistykę, czyli transport samochodowy dla osób niepełnosprawnych, gdy była taka konieczność dotarcia pomiędzy poszczególnymi obiektami na zabiegi. A teraz troszeczkę o tym, na co Państwo pewnie najbardziej czekają, czyli o tej ofercie. Proponujemy Państwu 10% rabaty na pobyty lecznicze. Jeżeli chodzi o szczegółowy cennik, to ja pozwoliłem sobie przywieźć takie materiały. One są tutaj dostępne na sali, na stoliczkach, również w biurze pozwoliłem sobie zostawić. Zachęcam też tych z Państwa, którzy mają taką możliwość do odwiedzenia naszej strony internetowej. Czyli to jest 10% rabatu na pobyty lecznicze oraz 10% zniżki na te zabiegi, które są bez ordynacji lekarskiej, czyli których nie musi wprost przepisać lekarz, to są zabiegi dodatkowe. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w uzdrowisku proponujemy w sumie ponad 80 rodzajów różnych zabiegów. I to są zarówno zabiegi typowo lecznicze, rehabilitacyjne, jak też zabiegi o takim charakterze spa, wellness, po to, żeby ta oferta była jak najbardziej kompleksowa i na te zabiegi również Państwo mają rabat. Co ważne, uzdrowisko Busko-Zdrój S.A. to nie tylko leczenie i rehabilitacja, ale to też takie produkty doskonale znane w regionie jak Buskowianka Zdrój, nasza fantastyczna woda mineralna, jak słoneczne kosmetyki, coraz bardziej znane, które są produktami pielęgnacyjnymi, niemniej jednak one zostały zbudowane, stworzone na bazie tych substratów leczniczych. Poza ofertą leczniczą, rehabilitacyjną staramy się, aby nasi kuracjusze, aby goście, którzy do nas przyjeżdżają, maksymalnie w efektywny sposób z tej kuracji mogli korzystać. Czyli nie tylko zabiegi do godziny 14-15, ale również znaleźliśmy fajne możliwości zagospodarowania czasu wolnego po to, żeby ta kuracja do tych godzin wieczornych była dla Państwa jak najbardziej fajniejsza, jak najbardziej fajna, jak najefektywniejsza. Między innymi współpracujemy z turoperatorami, Sanatorium Marconi na tydzień, jeżeli chodzi o festiwal Lato z Chopinem, drugi raz później, jeżeli chodzi o festiwal imienia Krystyny Jamroz, zamienia się w ważny ośrodek kultury. Jeden z ważniejszych w województwie świętokrzyskim. Bardzo wiele osób przyjeżdża po to, żeby połączyć tą strawę dla ciała, czyli kurację, rehabilitację ze strawą duchową, czyli też odprężenie, możliwość, jak to się mówi popularnie, naładowania akumulatorów. Staramy się, żeby ta oferta była jak najbardziej kompletna, jak najbardziej kompleksowa. Wiem, że powiedziałem bardzo dużo, troszeczkę już przeciągnąłem czas. Bardzo dziękuję za wyrozumiałość, a Państwa serdecznie zapraszam do odwiedzenia uzdrowiska Busko-Zdrój S.A., do naszych obiektów. Zapraszam po wypoczynek, zdrowie, relaks. Raz jeszcze dziękuję.
Dzięki. Nie mamy ograniczeń czasowych, szczególnie jak partnerzy mają bogatą ofertę. Europejska Grupa Medyczna, Południe, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z Sosnowca. Jest z nami przedstawiciel, pan prezes zarządu Piotr Grzędziński. Bardzo proszę.
Witam Państwa. Piotr Grzędziński, Europejska Grupa Medyczna. My zajmujemy się organizowaniem leczenia zaćmy za granicą w ramach dyrektywy transgranicznej. Współpracujemy z najlepszymi klinikami w Czechach, na Słowacji, w Niemczech i na Litwie. Soczewki, które stosujemy w tych klinikach, są to soczewki amerykańskie i niemieckie, uznawane za najlepsze na świecie. W ramach naszej oferty otrzymujecie Państwo transport w obie strony, opiekę polskojęzyczną, tłumaczenie dokumentów na język polski, oczywiście wspomniane soczewki, Badania kwalifikacyjne, które odbywają się przed zabiegiem, to są bardzo dokładne badania. I co najważniejsze, to my w Państwa imieniu składamy dokumenty do Narodowego Funduszu Zdrowia, żeby Państwo otrzymali refundację. Narodowy Fundusz Zdrowia zwraca ponad 2000 zł za taki zabieg, dzięki czemu te zabiegi tak naprawdę są tanie i można je zrealizować bardzo szybko. W Polsce czas oczekiwania na taki zabieg to jest od 2 do 6 lat. My taki zabieg możemy zorganizować w ciągu 2 tygodni. Zachęcamy do odwiedzania naszej strony internetowej www.leczsiezagranicą.pl, bez polskich znaków wpisane razem. Do kontaktu z naszą infolinią dedykowaną właśnie dla mieszkańców m.in. Starachowic. To jest 22 290 55 55. Zniżki. Dla Państwa przewidziane są zniżki, to jest w zależności od pakietu, jaki Państwo wybiorą, jest to 10% bądź 100 zł. A ja jeszcze ze swojej strony zapraszam dzisiaj na godzinę 14:30. Tutaj odbędzie się prelekcja na temat, jak szybko i skutecznie wyleczyć zaćmę, którą poprowadzę. Serdecznie wszystkich zapraszam, nie tylko seniorów, ale wszystkie osoby zainteresowane, tym bardziej, że zaćma dotyka coraz młodsze osoby. Dziękuję.
Dziękuję. I kolejnych dwóch partnerów z różnych stron Polski to jest ośrodek wypoczynkowy Oliwia w Kołobrzegu, który oferuje zniżkę 10% na turnusy rehabilitacyjne i pakiety wypoczynkowe, a także Ustroń, ośrodek Magnolia w Ustroniu i ośrodek Tulipan w Ustroniu, zniżka 10% na pobyty sanatoryjne klasyczne i zniżka 10% na pobyty sanatoryjne z kuracją ziołami ojca Grzegorza Sroki. I też brawa dla tych uzdrowisk się należy. I szanowni Państwo, informacja porządkowa, jeśli są firmy, są partnerzy, którzy chcieliby do nas dołączyć, przystąpić do programu Starachowicka Karta Seniora 60+, oczywiście jest taka możliwość nadal, a wszystkich tych, którzy jeszcze nie odebrali karty seniora, a mają taką możliwość, zachęcam do tego, bo to trwa jedynie 5 minut i można korzystać z ulg i zniżek u już 65 partnerów programu. Dziękuję za spotkanie i do zobaczenia.